No i siemanko, witam z kolejną partią w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywam pierwszy raz jakoś nie turbo późno wieczorem, więc jest szansa, że może trochę będę w lepszej formie niż zazwyczaj, ale może tylko to jest taka moja wymówka, zobaczymy. No dobrze, dostajemy tutaj taką obronę Fieldorfa pewnego rodzaju przez skoczek B D siedem i takie szybkie C pięć. No dobrze, to jest, nie ukrywam, dla mnie trochę małe zaskoczenie. Do tej pory widziałem głównie przeciwników grających przez E pięć jednak w tej pozycji, a tutaj dostajemy C pięć. No dobrze, czym to się różni w odróżnieniu właśnie, gdyby poszło E pięć? E, czy mogę grać po prostu koń F trzy, bicie, bicie, no ja gram koń C pięć, o to mu chodzi, tak? No dobrze. Mhm. Koń F trzy, bicie, ale mogę wtedy to bić hetmanem też. E, tak, mogę bić hetmanem, tylko może on zagra, no nie wiem, podoba mi się to, no bo co, alternatywa jest pchanie na D pięć, ale po E pięć nie pcha się tego na D pięć. I czy po C pięć jednak pchanie na D pięć miałoby większy sens? E, może tak, bo co, E sześć już nie może zagrać, bo, znaczy może zagrać, ale to by wyglądało z deczka podejrzanie. No dobrze, pomyślmy, czy D pięć chcemy, czy, czy, czy chcemy grać przez koń F trzy. D pięć, po D pięć tutaj jakieś takie B pięć mogą też wchodzić w grę i, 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 i ten pionek na E cztery będzie słaby, <clears throat> więc może po prostu zagrajmy sobie z konia F trzy. Myślę, że taki prosty rozwój nie może być po prostu e, zły. No i poszło bicie, ja wybijam hetmanem, ponieważ nie ma konia na C sześć, więc nie może mi teraz stępem jakoś tego hetmana tutaj odrzucić. Plan jest chyba taki właśnie, aha, no właśnie, to jest teraz ta różnica tak, że zamiast otwartej linii E mamy otwartą linię C i pytanie, czy chcemy kontynuować z takim planem, czyli goniec D dwa, długa roszada, może goniec D trzy i jakieś G cztery ten, czy chcemy jednak ten nasz plan zmodyfikować delikatnie i, i pójść z roszadą w drugą stronę. Poszło hetman C siedem. Czy mógłbym grać coś takiego jak E pięć na przykład? E pięć, e, koń tu to nie może, aha, tu, tu, tu. E pięć, koń G cztery, H trzy, D bije E, F E, koń bije, e, goniec F cztery. I nie ma jak bronić chyba dalej, aha, F sześć ewentualnie. No dobrze. Pomyślmy E pięć, bicie, bicie. E, tu wtedy nie wchodzi w grę, bo, bo hetman broni. E pięć, bicie, bicie, e, co koń G osiem. No tak, no E pięć wydaje się kuszącą alternatywą. Jeżeli ja nie zagram E pięć, no to on na pewno zagra E pięć w następnym ruchu. Ale pomyślmy jeszcze raz, E pięć i co tutaj się otwiera dla niego za propozycję. E pięć, no koń G cztery chyba największy sens by miało i faktycznie wtedy H trzy zagrać. Bicie na E pięć, odbijamy pionkiem na E pięć, no i on bije sobie skoczkiem. Aha, no dobra, po koń F cztery ma bicie z szachem na F trzy.
To jest to. No dobrze, czyli powiedzmy E pięć, koń G cztery. Musimy znaleźć coś sensowniejszego niż H trzy. No a bicie po prostu na D. Zostanie z takim wolniakiem, wtedy zagramy H trzy. On tu już nie może, ewentualnie zagra przez H sześć, F pięć, my zagramy długą roszadę <clears throat> i będziemy starać się tego pionka tutaj presować. No dobrze, wydaje mi się, że E pięć, e, wydaje mi się, że E pięć jest sensownym pomysłem na tą pozycję. Poszło dosyć, dosyć szybkie wybicie na E, co mnie trochę zaskoczyło, ponieważ no tutaj przeciwnik jednak nie ma zbyt dużo pola do manewru. Jego skoczek wrócił na pozycję wyjściową. No dobrze, co teraz, co teraz? Jakieś E sześć, żeby poszło bicie, ale to jeszcze chyba nie jest też aż takie konieczne. E, goniec B pięć się narzuca, skoczek D pięć się narzuca, są takie tutaj właśnie ruchy narzucające się, ale też może po prostu goniec D dwa i długa roszada. Pomyślmy, co on by chciał osiągnąć w tej pozycji tak naprawdę. No pewnie chciałby tym skoczkiem odejść, żeby tego gońca wyprowadzić, ale pomyślmy, goniec B pięć, A sześć, mm, teraz jakieś takie rzeczy nie mają, ok, mają powiedzmy koń D pięć, bo po hetman A pięć, B cztery mm, i nie może bić hetmanem na B pięć, bo wjeżdża skoczek C siedem i są widełki na królu i hetmanie. No dobra, to jest jakiś plan. Ale dobrze, pomyślmy dalej. Hetman, e, czy goniec B pięć, A sześć i skoczek e, tutaj. No jakieś propozycje wymiany hetmanów też nie wchodzą w grę, bo bicie, nawet no właśnie, bo bicie, no bo tutaj hetman, bo skoczek nie może odbić, bo jest wiązanie. Goniec B pięć, A sześć, skoczek D pięć. Pomyślmy, co tu jeszcze mógłby ewentualnie próbować zrobić. E, hetman B sześć, bicie, bicie, to są widełki na C sześć. No E sześć może sobie zagrać na przykład. A na przykład zagrać E sześć po to, żeby, znaczy właśnie, goniec B pięć i plan byłby taki, żeby zagrać E sześć yy, i goniec F cztery ewentualnie po tym, jeżeli on by nie zagrał od razu E sześć. No dobra, spróbujmy goniec B pięć, bo to wygląda bardzo obiecująco. W razie czego mogę też szybko sobie zroszować, no dobra, poszło E sześć, czyli te moje plany mogą pójść się, pójść w odstawkę delikatnie rzecz mówiąc na razie. No teraz roszada byłaby delikatnie mówiąc yy, ryzykowna. Goniec E trzy wydaje się być opcją. Czy F cztery? Goniec E trzy zagrajmy. Może jednak faktycznie zrobimy długą roszadę. No teraz goniec C pięć nie wchodzi, bo bicie oczywiście hetmanem na C pięć. I poszło mm, A sześć. Mogę bić, czy nie mogę bić? Goniec bije, bije i nic tutaj chyba nie mam takiego ciekawego. No ewentualnie skoczek na E cztery wiedzie. To by była taka tutaj, to plus tego, tej wymiany. No dobrze, a jeżeli nie, to co? Jeżeli odejdziemy tutaj B pięć, to raczej by był, nie, nie byłaby dobra alternatywa, no bo tutaj zyskuję sobie sporo miejsca na skrzydle hetmańskim czarny, plus wyprowadza tego gońca.
Co tu jeszcze? No powrót jakieś na D trzy albo E dwa, po prostu wtedy on gra goniec C pięć. Wydaje mi się, że chyba bicie na D siedem ma największy sens tak naprawdę w tej pozycji. No i co teraz? Długa roszada na przykład, żeby wymusić jakieś wieżę D osiem albo goniec C sześć, wtedy wjedziemy goniec, skoczek E cztery spróbujemy. Wieża F jeden, skoczek G pięć też tutaj się ładnie, ładnie wygląda całkiem. No, na razie jego skrzydło królewskie jest zupełnie nierozwinięte. Sko- mamy pionka na E pięć, co prawda pozostawionego bez żadnej obrony innych pionków, ale no trochę jednak ogranicza tutaj rozwój czarnych figur i nie tylko figur. Musimy tylko pamiętać, żeby go, tego pionka skutecznie bronić tutaj. Ale na razie no, czarne nie ma jak zorganizować jakiegoś ataku przeciwko temu wysuniętemu pionkowi, więc myślę, że jest to <clears throat> w miarę przyzwoita pozycja. No plan jest taki, żeby... Ok, wjechał skoczkiem na E siedem. No dobrze. Skoczek E siedem i chciałby grać na pewno skoczkiem na F pięć. Czy możemy po prostu zagrać sobie G cztery? E, myślę, że możemy zagrać po prostu G cztery, bo my i tak chcemy grać wieża F jeden i skoczek G pięć. No dobrze, poszło skoczek C sześć. Trochę dziwne. Czemu? Znaczy no dziwne, no bo ten goniec zostaje znowu tak trochę w tyle. No dobrze, pomyślmy, jakie mamy opcje teraz. Czy hetman E cztery jest dobre, czy hetman F cztery? Hetman E cztery. No hetman E cztery jest o tyle, e, o tyle wrażliwy, że po odejściu znowu tym skoczkiem narażamy się na jakiś goniec C sześć. Czy w ogóle zaproponować? Nie no, hetmana wymieniać raczej nie chcemy. On tutaj ma bardziej ściśniętą pozycję. Hetman F cztery z kolei, no co na F sześć, tu, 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 tu. Też wygląda to tak trochę podejrzanie. Na E cztery sobie zabieramy pole dla skoczka, które chcieliśmy sobie tutaj jednak zachować. Mhm. No to może spróbujmy jednak przez tego hetmana na F cztery, no bo chcemy grać koń G pięć tak naprawdę. Co hetman F cztery nam tylko trochę tutaj mm, pomoże w tym celu raczej. Wieża F jeden, jakieś właśnie tutaj teraz koń G pięć, no chyba że teraz od razu zagra F sześć. Tylko że jeżeli zagra F sześć, no to my sobie to wybijemy, tak mi się wydaje. Wybijemy, no on nie wybije hetmana, bijemy, bijemy. Ma parę gońców, co prawda, więc trochę mu zrekompensuje ewentualnie jakieś sobie pionki. No dobra, poszło. Ehm, poszło B pięć, czemu tak, a nie inaczej? Pomyślmy, a jakbym teraz grał skoczek G pięć, przykładowo, albo skoczek E cztery, skoczek E cztery, wjazd na D sześć, bicie, bicie ewentualnie. E, spróbujmy wieżą na F jeden, no to mi nie, znaczy B cztery może sobie jak najbardziej grać, to mi tutaj w niczym nie przeszkadza, bo ja sobie po prostu zagram na E cztery i może wjedziemy na mm, Tutaj C pięć albo D sześć, w zależności od planu. To najbardziej wydaje mi się tutaj dla niego takim planem, aha, byłoby zagranie F sześć, ale zagrał skoczkiem na F osiem, na E osiem, D osiem, żeby ratować sytuację. No tak, ja zagram teraz koń G pięć na przykład. No to zagra skoczek C, goniec C sześć, przepraszam bardzo. Czy to ma sens? Znaczy na pewno fajnie to wygląda, taki skoczek na E cztery, wjazd, wjazd, wjazd. No pomyślmy, on gdzie może wyjść tym gońcem? No za bardzo nie może. A z kolei tutaj i F sześć teraz jakby poszło, bicie, bicie, bicie. Jeszcze raz, skoczek G pięć, tu, tu, bicie, bicie, bicie. No tak, a koń tu, jakieś B cztery i koń C. No skoczek tutaj to też, aha, no tak, też tutaj musimy uważać na jakieś wieże C osiem ewentualnie. No podoba mi się skoczek E cztery, jakby kolejna figura do ataku musi wjechać. Róbmy to, róbmy to. Oczywiście, że poszło, teraz to co miało pójść. Myślę, że wieża F dwa jest taka mało inwazyjna, szczerze mówiąc, bo tutaj wieża D dwa by bardziej się narażała, tutaj D, wieżą z D linii na pewno byśmy chcieli kiedyś może postraszyć jakimiś tutaj poświęceniami na tej linii, a wieża na F dwa jej jedynym celem jest tak naprawdę wzmocnienie tego hetmana i straszenie po linii F. No dobrze, poszło skoczek C sześć, czy mogę teraz tak zagrać? Skoczek D sześć, bicie, bicie, hetman na D siedem. I co grozi? Nie może, bo skoczek E pięć. No dobrze, to oczywiście gramy tutaj, on na pewno zabije, zbije na D sześć. Mój koń wjedzie sobie na E pięć, no on musi chyba grać, no ewentualnie może B osiem grać, ale to nie ma przyszłości, bym chciał powiedzieć, nie wiem, no ale jak sobie wjeżdżam skoczkiem na E pięć teraz i w ogóle chyba jego hetman jest, dobra, jeszcze nie jest uwięziony, bo ma pole B siedem. Ale pomyślmy, czy ja mogę zagrać D siedem? No mogę zagrać D siedem po tym ruchu, no bo D siedem to oczywiście wieża wjeżdża, tutaj, tutaj, tutaj. No i mamy taką pozycję do, no do przekonwertowania oczywiście, ale wygląda tutaj to już na wygrane, tak? Jeżeli zbije, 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 to materiału będziemy mieli oczywiście więcej, będziemy mieli hetmana za wieżę, tak? Tak, no hetmana za wieżę to nie powinno być trudne do przekonwertowania. No bo co on może zrobić? Odejść tu nie może, żeby mnie postraszyć, a jeżeli, no właśnie, więc zostaje tylko taka możliwość mu. E, może hetmanem zagrajmy, żeby zbić pionka na G siedem od razu, czemu by nie? No i oczywiście bierzemy, skoro nam daje taką możliwość. No i tu już jest nie no, przegrane, powinien grać zupełnie coś innego, bo teraz gramy skoczę goniec H sześć i żeby bronić, znaczy w sumie już nawet nie ma możliwości bronić tego, tej wieży. Nawet gdyby tego skoczka nie było, e, odszedłby królem, to wtedy byśmy zbili na F siedem. No a tak mamy gońca na H sześć.
I jest po partii, można by powiedzieć. Tutaj wjeżdżamy, bijemy. Odcinamy ewentualnie jeszcze ucieczkę króla wieżą na, D, na D dwa. No i nie ma tu już za bardzo co komentować. No dobrze, partia poszła dosyć po mojej myśli. O dziwo, o dziwo, bo nie jestem przekonany, czy ten mój plan był taki idealny w tamtej sytuacji. Poszła wieża tutaj. No, czy chcemy grać wieża D dwa, no, albo zabijmy po prostu, co będzie szybciej chyba tak. Tutaj oczywiście dajemy szacha. Musi wjechać z królem C siedem albo królem C osiem i bijemy hetmanem prawdopodobnie. Oczywiście, że tak. Wjeżdżamy wieżą. On już się musi zasłonić. I wtedy wjeżdżamy hetmanem i dajemy mata. No i nawet nie zdążymy tego zrobić, bo przeciwnik się poddał. E, tutaj popisałem się jakimś jednym poważnym błędem. No zobaczmy, co sądzi komputer o tej pozycji. No C pięć to już jest, widzę, taki wariant dosyć podejrzany, ponieważ komputer pokazuje nagle przewagę jeden cztery dla białych. Skoczek F trzy jest słabe, tak, no skoczek F trzy tak się nie gra, ale no tutaj wolałem być zachowawczy. Lepsze jest pchnięcie pionka na D pięć jest lepsze, ale najlepsze jest zagranie E pięć. No tak, możliwe, że tak, ale prawdopodobnie na pójście tym pionkiem na E pięć to już jest pójście w jakieś takie tutaj e, główne linie, które podejrzewam, że mogą być trochę zadymiarskie i trzeba tutaj pewnie trochę się znać e, teoretycznie, więc ja wybrałem bardziej zachowawczo, skoczek F trzy, bicie, bicie oczywiście, no i hetman C siedem było słabe, bo oczywiście pchamy pionkiem na E pięć i wybijamy. Tutaj bicie było jeszcze gorsze, no to już jest przewaga cztery plus cztery dla białych. No goniec E pięć widocznie było słabe, widzę, bo z czterech zrobiło się delikatne jeden trzy. Czy chodziło o E sześć? Chodziło o E sześć. No E sześć byłoby tutaj absolutnie zabójcze dla, dla czarnych. Patrzyłem na ten ruch, ale no, no pewnie nie. No dobra, teraz goniec B pięć na przykład też trochę lepsze niż w przednim ruchu i koń G pięć po prostu, to by też było całkiem dobre. No bo e, będziemy mieli silniejszą presję chyba na ten punkt E sześć i czarny nie bardzo jak się mają bronić przed E sześć, ewentualnie potem jakby pchnęły E pięć, no to tutaj zostawiają sobie bardzo dużo osłabienia na jasnych polach i wjeżdża jakieś polem na F siedem jest wolne, no tutaj jest możliwości dosyć sporo. No dobrze, ale poszło goniec B pięć, E sześć, tutaj oczywiście się rozwijamy, no to wybicie też nie było najlepsze, okazuje się, że można było wrócić sobie na D trzy, no może przestawić się na właśnie E cztery, no ale uprościłem pozycję. Przewaga na ten moment jest taka symboliczna i wyłącznie dla białych. G cztery wyrównało pozycję tak naprawdę. No dobrze. Tak, B pięć było błędem, wieża F jeden, no i koń D osiem, gdzie to był tutaj taki kluczowy moment, od którego już gra białych się dosyć układała sama z siebie, a czarne nie bardzo miały jak tutaj jakąś kontrę jeszcze wykrzesać z siebie. No i tu już hetman wygrany, no i to już formalność. No dobrze, poszło całkiem przyjemnie. Mamy ranking tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, znajdujemy się w drodze, w połowie drogi do dwa tysiące. Może tym razem bez jakichś przeszkód technicznych uda się jednak dalej tutaj procedować. A tymczasem dzięki za teraz i do następnego.